It's a cold night, baby, and I'm on my way to you. And the snow keeps falling down. Lit a fire and looked down on the avenue. I just love the way you carry the crown. It's just me and you tonight, and I'm all yours. We'll be in our happy place. This December will be the best, I'm pretty sure. And I am truly yours in every way. So hold me now, it's Christmas time. Bring joy to people in this town. In this way we make the world go round. In December I just let the peace take over, that is what I want. I'm just a few blocks from you now, oh what a drive. And the snow keeps falling down. Let this Christmas be the best we've ever had. Under a starlit sky, we'll walk around. It's just me and you tonight, and I'm all yours. We'll be in our happy place.
This December will be the best, I'm pretty sure. And I am truly yours in every way. So just hold me now, it's Christmas time. Bring joy to people in this town. In this way we make the world go round. In December, I just let the peace take over. That is what I want. Winter came back fast like the wind, leaving a beautiful glow on your skin. And now the air is all crisp and clean. Let it be Christmas now, let it begin. Put on some skates down in the park. We'll pirouette until the city gets dark. Will I see you down by the lights? Winter came fast and it's Christmas night. It's Christmas night. It's Christmas night. It's Christmas night.
Hej, hej kochani, z tej strony Tiariell i witam Was w kolejnym, siódmym już odcinku naszej świątecznej serii. Razem z naszą Robin się witamy. I kochani, jesteśmy w kasie, bo chciałam Wam pokazać, jakie tutaj mam nowe stroje dla naszej Robin, bo troszkę jej pozmieniałam. Nie jest tego dużo, ale ponieważ ja lubię siedzieć w kasie, więc pomyślałam, że zanim przejdziemy do odcinka i odniosę się do tego, co już widzieliście w cutscence, to pokażę Wam najpierw jej stroje. Ten strój jest taki sam. Tutaj mamy nową sukienkę, taką oczywiście też świąteczną. Wszystkie stroje nadal są świąteczne, więc tutaj zaskoczenia nie będzie. Tutaj też jest nowy komplecik, czerwony golfik z czarną spódniczką. Ten został na razie jeszcze taki sam, powiem szczerze, uwielbiam ten sweterek na naszej Robin, więc jeszcze go nie zmieniałam. I tutaj ten pierwszy strój też został zmieniony na taką tunikę, sukienkę. I dodałam jej chyba jeszcze jeden strój do snu. O tak, też taki. I jeszcze nasza Nejwa, nie wiem, czy Wam ją już pokazywałam, czy nie, ale oczywiście ona też ma jeszcze więcej strojów i oprócz tego pierwszego z dzwoneczkiem ma taki świąteczny sweterek.
Dziękuję Darii za podesłanie mi linka do tego moda. I jeszcze ma taką kokardę z dzwoneczkiem. Dobrze, przechodzimy już, to są wszystkie stroje, więc przechodzimy już do rozgrywki. Dobrze, i jesteśmy już w rozgrywce. Jak widzicie, kontynuujemy to, co było na cutscence. Pojawił się u nas tutaj Liam, ojciec naszego Logana. Logan na chwilę jest dodany do rodziny, no bo spędził tutaj noc razem z naszą Robin. Co ty byś tu chciała? Zaprzyjaźnić się z kimś? No to ci zaznaczymy. Bardzo proszę, chciałabym, żeby oni się poznali. Liam z naszą Robin. Robin nagle poczuła się inaczej, tak jakby wszystko wokół się uspokoiło. Wygląda na to, że Liam, który jest w pobliżu, wprawia ją w bardzo spokojny i ciepły nastrój. No proszę. No kto by pomyślał? Dobra, poznajcie się tutaj. Dobra. Ponury uwielbia naturę rodzinny. Dobrze. I chciałabym, żebyś... O, matka, jakim od razu skoczyło, widzieliście, na ile mieli pasek zielony? Dodaj, utwórz grupę może. O tak. Dopiero się poznali i aż na tyle. No dobrze. Dobrze. Opowiedz jej dramatyczną historię. Powiedz, jak przyszedł do ciebie Logan w środku nocy, ubrany tylko w piżamkę.
Wafata. Winaliba.
A ty, Logan, jak tam kochany, ty byś chciał towarzystwa, no to pobaw się tutaj, pogłaszcz, gawosz z naszą Nejwą. Przyjazne, naśladuj, proszę bardzo.
Bateb.
Tak, był środek nocy.
Shanisi Abimo.
Opowiedz mu to jeszcze raz.
Finba.
I jeszcze co tutaj możesz, o czym tu jeszcze możesz rozmawiać? Poentuzjazmuj się gotowaniem. Powiedz, że powinni zostać na śniadanie, bo przygotowałaś pyszne naleśniki.
Bifala Renak. Shabo Bempi Wan.
Logan i Nejwa się przyjaźnią świetnie. Bardzo się cieszę. Tam nasz Logan się bawi, a my chwilę możemy porozmawiać. Oczywiście Logan u nas nie zostanie, tylko wraca z tatą do domu. Ale żeby było wygodniej, to na chwilkę go tutaj dodałam do rodziny. Jest jeszcze stolarzem nasz Liam. Bardzo się cieszę. Super. Ale jeszcze może tutaj byśmy coś o czymś porozmawiali. Popraw mu humor. Powiedz, że no na szczęście wszystko dobrze się skończyło i że byłaś w pobliżu. Oczywiście Liam, tak jak też widzieliście, poszedł do pracy, nie zostawił małego samego. Z Loganem była jego matka, powinna być, ale no coś tutaj się innego wydarzyło. Na pewno jeszcze się dowiemy co. Dobra, ale on na ciebie patrzy. Zobaczcie, jaki wzrok. A tobie się podoba kaloryfer? No też pięknie.
Bardzo się cieszę. Możesz się pochwalić kolekcją książek.
Earth Closenex.
A co ty, maluchu, idziesz robić? No, idziesz oglądać tatę. Dobra, no możesz. Możesz sobie też poekscytować i otworzyć jeden prezent. A co? Zdobyto odczucie. Proszę, patrzcie jak szybko. Dzięki tobie mój dzień od razu jest lepszy. Sprawiasz, że się uśmiecham. Zaraz tutaj zajrzymy, jak to tutaj wygląda. Matko! A, dobrze jestem na nim, bo już myślałam, że... Otwórz profil. Przyjaciel, wspaniała chemia. No, pięknie. A ty sobie otwórz prezent, maluchu. No pięknie to tu wygląda przy tym kominku.
Gosha Shanoi?
Co dostałeś?
Pibata.
Kawałek gliny? No z kawałka gliny to trudno będzie ci coś. Ty chyba nie możesz, dzieci małe nie mogą się bawić kawałkiem gliny. Nie. Nie mamy tutaj niestety żadnych zabawek. Ale możesz się, wiem, możesz się pobawić w kuchni, w szafce. O, idź się bawić. O matka, a ty co to za serduszka tu były? A co wy robicie? O matko. Dobra. Skoro chcieliście się objąć, to może w takim razie przestawimy to tu i może weźcie sobie porcję razem. Jak na chwilę chociaż skończycie rozmawiać. Już macie Skąd te romantyczne się tu znalazły? Ojejku, co ty tu masz? Gdzie ty idziesz jeść, kochana? Nie, o tu chciałam, żebyś usiadła. Nie tam. A ten idzie siąść tu. No czemu oni mnie denerwują? Usiądź tu. Albo usiądź razem. Jak mnie to denerwuje, jak oni O, ktoś chce kupić obiekt. Dobra, będziemy musieli. Czyżbyś jednak się przesiadła? No dziękuję. Może rozmawiaj o niedawno przeczytanej książce. Może być. Tylko jedz, nie zapominaj jeść, mimo tego, że jest tutaj. I poznaj jeszcze weź. Czy ty zjadłeś naleśniki, kochanie? Czy je postawiłeś gdzieś? Wzięliście wszystkie naleśniki? To weź sobie tego porcję może.
Noom.
O, dobrym, jest dobrym simem.
Orza
To nie dziwota, że wam się tak dobrze gada.
Roy.
Tutaj te poduszki pięknie wyglądają, ale trochę wchodzą simy w nie, jak siadają.
Arfin.
Myślę jednak, że to jest do przeżycia. Zaraz będziemy musieli się pożegnać, bo mamy dużo do zrobienia. Dzisiaj widzieliście nasze dzisiejsze zadanie. Musimy Wziąć udział w wolontariacie.
Rebay.
Myślę, że to by do naszej Robin pasowało. I zajmiemy się dzisiaj trochę rozwijaniem umiejętności. Oczywiście zorganizujemy też spotkanie klubu, bo musimy zdobywać punkty klubowe. Choć na razie to spotkanie tylko z naszą Alessandrą. Z kim ty masz tu? No tak, z żoną masz złe relacje. No nie dziwię się. To jest całkiem... O teorii kolorów też możesz porozmawiać. Skoro wam się tak... Boże, jakby się na siebie patrzycie.
Barobi Muma.
Dobra. Zaraz zobaczymy. A co wyjdziecie? Romantyczny prezent?
Oh, Faya.
O matko.
Madish.
On ci dał prezent?
Chima.
No, a słuchawki ci dał, no świetnie. Robin, czy ty jesteś przypadkiem... No tak, jesteś bardzo flirciarska. No dobra. Świetnie wam to idzie, moi kochani. Powiem wam szczerze, że nie wiem, co tu się wyczynia. Ale no poplotkujcie jeszcze chwilę i będziemy kończyć to spotkanie, tak? Chyba będzie bezpieczniej. To zaraz zostawimy, bo trzeba będzie pozmywać. O.
Oh, Cardul.
Dobra. I co wy robicie?
Africatua.
No matko! Czy wy to widzicie? On ją wziął za ręce. Ale to słodkie. Ale Liam, ty masz żonę, to wszystko jest bardzo skomplikowane. Ojej, co tu się porobiło?
Frone. Marble.
No gra jednak potrafi czasem zaskakiwać. Dobra, jeszcze może zapytaj go o gust muzyczny i będziemy już kończyć.
Na.
Jaką muzykę lubisz?
Quick boy.
Albo jakiej nie lubisz? Dobra.
Seganaya.
O matko! Czy wy to widzicie? On ją objął. Dobra. Wysyłamy Liama z Loganem do domu. Robin zdecydowanie musi ochłonąć. Tego jestem zdania. Dobrze, widzę się z wami za chwilkę, bo muszę Logana przenieść do innej rodziny. Jesteśmy już z powrotem. Nasza Robin została już tutaj sama, goście już poszli do domu. Ona pije sobie teraz tutaj gorącą czekoladę z piankami. No i zobaczcie, w jakim jest nastroju. Proszę bardzo, gorąca pieszczota. Ach, słodki dotyk innego sima. Wyjątkowa więź, otrzymanie romantycznego prezentu. Zanosi się na miłość, a wszystko dzięki otrzymanemu właśnie romantycznemu prezentowi.
To wspaniałe święto, poczucie bliskości. Przebywanie w towarzystwie kogoś, z kim Robin przeżyła dużo miłych chwil, sprawia, że wspomnienia wracają. I jeszcze gdzieś tu, proszę bardzo, tu jest, zarumieniła się z powodu kogoś lub czegoś. No i w takim właśnie stanie jest nasza Robin, proszę bardzo. Tak wygląda, tak się uśmiecha. Zupełnie się tego nie spodziewałam. Powiem szczerze, nie miałam pojęcia, że Robin i Liam tak sobie przypadną do gustu sami z siebie. Ich reakcja na siebie była dla mnie dużym zaskoczeniem. No i teraz zastanawiam się, co dalej z tym zrobimy. Nie mam pojęcia, jestem bardzo ciekawa waszego zdania. Ty, kochana, w tym momencie skorzystaj. Weź zimny prysznic, bo ci się przyda, bo zupełnie nie masz pojęcia, co się z tobą dzieje, i umyj zęby. I zaraz zajmiemy się resztą rzeczy, które dzisiaj mamy zrobić. Zastanawiam się, jakie jest wasze zdanie. Oczywiście nie rozwiąże się ta sytuacja szybko. Dowiemy się jeszcze więcej, co tam się u Liama dzieje, jak wygląda jego związek, no bo musimy pamiętać, że Liam ma żonę. Ma żonę, której jeszcze żeśmy dokładniej tutaj nie poznali, a ewidentnie on i Robin coś poczuli do siebie. Także no, zobaczymy, jak to się dalej potoczy, co się wydarzy. Ja jestem bardzo ciekawa. Oczywiście włączymy sobie tutaj muzykę. Włączymy, jak zawsze, zimowe święto. No tak, Alessandro, ja i Liam się przyjaźnimy. O, ma Robin nasza dobrą reputację, super, bardzo chciałam, żeby ją miała. I najpierw może spełnimy dzisiejsze zadanie, czyli weźmiemy udział w wolontariacie. Myślę, że nasza Robin wzięłaby udział w jadłodalni dla ubogich. W końcu święta to taki czas, kiedy właśnie te jadłodalnie są jeszcze bardziej potrzebne niż normalnie. A że nasza Robin tutaj kocha gotować, to myślę, że to byłby ten wolontariat, w którym wzięłaby udział. Także ona idzie wypełnić nasze zadanie, a ja się widzę z Wami po powrocie. Włączyłam, kochani, już, chociaż Robin jeszcze nie wróciła, bo zobaczcie, zadzwoniła do nas Alessandra, żeby powiedzieć nam, że znalazła pracę. Pracuje jako opiekunka do dziecka w miejscu o nazwie Mała Menażeria. Czyli to, co doradzaliśmy Alessandrze, to chyba widocznie zrobiła, tak mi się wydaje. Robin zaraz już powinna wrócić.
Już prawie. Tablica powiadomień pełna. Wolontariat kształtuje charakter i potrafi być świetną zabawą. Robienie czegoś dla innych wyzwala pozytywne emocje. Dobrze, cieszę się, kochana Robin. Może najpierw, zanim zajmiemy się czymś w domu, chciałabym, żebyś poszła tutaj. Chodź pogłębiać chwilę wiedzę. Tutaj mamy co? Ostrokrzew, nawoź szpinak i też bym chciała, żebyś pogłębiała wiedzę. A potem wrócisz może do domu i rozpoczniesz spotkanie klubu. Och, jak nasza Nejwa tu sobie słodko śpi, zobaczcie. Ona jest taką słodzinką. Spotkanie się rozpoczęło. Podejdź tutaj. Poczekamy na naszą Alessandrę. Przyjazne, co tu jeszcze będziemy mieli? Może opowiedz dramatyczną historię. O, usiądziecie sobie tu razem. No świetnie.
Rinchoop, Quetzal Plus,
Tylko nie mogę was obserwować, bo cały czas na coś trafiam. A wy rozmawiajcie. I zaraz miałyśmy gotować z... Dobra, gotuj z Alessandrą. I może zróbcie... Może lekką sałatkę z arbuza. A jak wygląda nasza sytuacja? O, mamy już 219 punktów klubowych. A dobra, to zobaczymy, ile nazbieramy po całym dniu. Boli cię brzucha, nie głodna jesteś? No dobra, zaraz ugotujemy, to coś zjesz. Nie no, a proszę, zobaczcie, kto przyszedł. No doskonale. Chodź tutaj, kochana. Zapytaj się go, co się stało. O, tu mieliśmy zaproś do środka. Porozmawiamy sobie chwilkę. O, może, ale nie będziemy narzekać, tylko zrobimy ożywioną rozmowę. Idź. O, Alessandra jak na nich zerkała. O, Liam sobie siadł przy komputerze, idealnie. Dobrze, że wam humory dopisują. Zabawne, może nie zabawne, tylko przyjazne. Musimy brać. Przyjazne jest ważne. Może opowiedz dramatyczną historię. No zobaczcie tylko. O, widzę, że Liam też jest nieźle zarumieniony. Nie, pierwszy pocałunek nie. Przyjazne, my tylko rozmawiamy. Oczywiście Liam przyszedł podziękować naszej Robin za wszystko, co zrobiła dla małego Logana. Bardzo się teraz przyjaźnią. No idzie wam świetnie to przyjaźnienie, naprawdę. A Robin okaże mu podziw. A co wyjdziecie? Ja się boję, co wy chcecie robić. No tak.
Liam, opanuj się. A tobie się to podoba. I muzyka ci się podoba. Podziel się pomysłami. Podziel się. Skończcie z tym obejmowaniem się.
Rongi? DZ Bobna.
Cieszę się, że nie znudziły cię jeszcze moje dowcipy o Lamie. Mam wrażenie, że świetnie mnie rozumiesz. No, ja też mam wrażenie, że się świetnie rozumiesz. Chyba z Liamem nie zajmie nam tak dużo wymaksowanie. Dobrze, porozmawiajcie sobie i zaraz będziemy kończyć i spotkanie klubu. Co wy robicie? No i kochani, powiedzcie mi proszę, co ja mam z tym faktem zrobić? Proszę bardzo. Nie no, muszę opuścić ściany tak, żebyście dobrze widzieli. O, oto tak się właśnie słuchają mnie simy. Dobra, Robin, pożegnaj Liama. To będzie najlepsze, co możesz teraz zrobić. No, bardzo szczęśliwa jesteś, no. I zobaczcie, Alessandra jak popatrzyła na Liama, jak wymienili spojrzenia. Alessandra chyba doskonale wie, co się tu święci. Dobra, i zobaczymy sobie punkty klubu, bo mieliśmy do wykupienia popularny klub, większa pojemność, bonus do przyjacielskości i silniejszy nastrójnik braterstwo.
Phoebe Jalurba.
Zaraz zobaczymy, czy możemy na coś te punkty wydać. Możemy na popularny klub. O, możemy większa pojemność, ale większa pojemność to na razie nam niepotrzebne. Może weźmy sobie na razie popularny klub. Kobieto, idź skorzystaj, schowaj, sprzątnij, umyj zęby i będziesz kładła się już spać. Zadanie na dzisiaj udało nam się wypełnić, a ja będę się z Wami żegnać. Słyszymy się już jutro, więc już teraz zapraszam Was na kolejny odcinek. Hej, hej!